Hejka, witam was w takim króciutkim wideo. Pokażę wam nowość od Google'a. Słyszeliście o czymś takim jak Google Bard? Jest to ChatGPT od Google'a. I to jeszcze po polsku. Wiecie co? Bo ChatGPT od OpenAI nie działa po polsku, nie? Swoją drogą ChatGPT miał też niedawno awarię jakąś, nie? I były jakieś problemy. Ale wracając do Barda. Bard był dostępny co prawda już od jakiegoś czasu do tyłu, od dnia od nagrywania filmu, czyli 13 lipca, ale jeszcze wracając do tego, ja nagrywam 13 lipca, ale premiera tego filmu będzie dopiero 25 lipca prawdopodobnie, albo 24, gdyż ogłaszałem przerwę wakacyjno-wczasową, nie? Ale postanowiłem sobie nagrać już, bo po prostu sprawdziłem, jak to działa i mówię, złapałem się za głowę, jak cię kręcę, jak to super działa. Ja chyba przestanę korzystać z ChatGPT, tylko przesiądę się na Barda, bo nie dość, że to działa po polsku, to jeszcze działa to lepiej, nie? Bo nie zmusza do takich decyzji, takich... Ten Bard jest taki bardziej ludzki, mi się wydaje. Taki bardziej jakbyś rozmawiał z człowiekiem, nie? A ten ChatGPT jest taki, jakbyś rozmawiał z robotem, z jakąś taką sztuczną inteligencją, nie? A ten Bard jest taki bardziej wyrozumiały słowem, nie? No, dobra. No, to taka jeszcze dodatkowa informacja. Ale ten film będzie 25 lipca. Dobra, wracając do tego, to jak z tego Barda skorzystać? Nie ma aplikacji mobilnej, jest tylko wersja webowa na czas nagrywania filmu. Jeżeli się pojawi aplikacja mobilna, to również będzie materiał. Wchodzimy na przeglądarkę internetową i wpisujemy www.bard.google.com i prawdopodobnie literówka I prawdopodobnie poprosi cię o logowanie do konta Google, jeżeli pierwszy raz się do tego logujesz. Ja się już tutaj logowałem, więc mnie tutaj nie prosi o hasło. Jeżeli ciebie poprosi o hasło do konta Google, to to samo konto, do które logujesz się do YouTube'a, Gmaila, Google Meet i innych usług Google, nie? Dokumentów Google i tak dalej. Także wprowadzasz swoje hasło, zgadzasz się tam z warunkami i tam i tak dalej, ale uwaga, odznaczasz tam pole, żeby tam zgadzam się tam na wysyłanie tam e-maili i tak dalej. Już wam tego nie pokażę, bo nie zrobiłem zrzutu ekranu. Ale tam będzie takie okienko i tam będzie pole, tam zgadzam się na otrzymywanie tam e-maili jakichś tam, ja tego nie zaznaczać, bo będziesz dostawał spam od Google'a. Nie? I dostaniesz się do takiej strony. I co my tu mamy? No po prostu strona, tak jakbyś otworzył jakiś czat. No to przypomina chat GPT, nie? Tylko że to jest w języku polskim, nie? No i jestem Bard, twój kreatywny pomocnik. Mam pewne ograniczenia i nie wszystko mi się udaje, ale twoje opinie pomogą mi się poprawić. Nie wiesz, od czego zacząć, możesz wypróbować te prompty. Co to jest prompt? Prompt to jest polecenie, czyli po prostu komenda. To pytanie, które wprowadzasz tutaj w to pole. To jest prompt. Tak jak chat GPT się wprowadza, to jest prompt. To się określa słowem prompt. Polecenie do chat GPT i sztucznej inteligencji. I tutaj mamy przykładowe. Jak wytłumaczyć dziecku, dlaczego słońce jest żółte i tak dalej, i tak dalej. Podaj listę 5 pomysłów na prezent dla kolegi, który lubi ogrodnictwo. No to na przykład to weźmiemy, nie? Sobie na przykład, nie? Ale mamy tutaj jeszcze tak. Możesz też kontynuować czat od momentu, w którym został przerwany. No bo ja już się tutaj bawiłem, nie? Podaj listę pięciu pomysłów na prezent dla kolegi, który lubi ogrodnictwo i podaj mi wskazówki, jak przeczytać 20 książek w ciągu roku. No bo takie polecenie mu zadałem.
No i wybierzemy tą listę 5 pomysłów na prezent dla kolegi, który lubi ogrodnictwo, nie? O. I za chwilę on tak tutaj myśli, kręci się takie kółko, trzeba poczekać, o, i dostaliśmy odpowiedź. Nie? Proszę bardzo, po prostu możecie sobie teraz przeczytać. Macie like'a, dislike, a jak klikniecie like'a, to jest dobra odpowiedź, to on wtedy wie, że o kurczę, to mu się podoba. Czyli ta odpowiedź jest ok. Dislike, czyli zła odpowiedź, o to wtedy to mu się nie podoba, czyli odpowiedź jest nie ok. Dalej mamy udostępnianie i wyeksportowanie. To zaraz zobaczymy, o co chodzi, żeby mi się tutaj kontakty żadne nie pojawiły. Wstrzymam nagrywanie filmu. Jak widzicie, to link publiczny, można wygenerować tutaj odpowiedzi, to wtedy sobie każdy kliknie i będzie miał dokładnie to samo. Sprawdziłem tylko, co tam dalej jest, żeby żadne kontakty Google mi się nie otworzyły. Dalej mamy eksportowanie do dokumentów Google, czyli po prostu do pliku tekstowego i otwórz wersję roboczą w Gmailu. Jeżeli masz pocztę Gmail, ja mam pocztę WP, więc u mnie to nie zadziała. No i jeszcze mamy wyszukiwanie, podobne wyszukiwania. Jeżeli na to klikniesz, to po prostu ci się wyszukują podobne zapytania, nie? Do tego Barda. Co kupić w prezencie dla działkę, co kupić osobie, która lubi ogrodnictwo i tak dalej, nie? No. I tak dalej, nie? No i jeszcze oczywiście mamy tutaj do góry edycję tego pytania, które już zostało wysłane. I tutaj mamy możliwość odsłuchania na głos.
Oto 5 pomysłów na prezent.
O, możemy sobie syntezatorem mowy przesłuchać. I tu mamy menu, tu mamy jeszcze kopiowanie i zgłaszanie problemu prawnego, jeżeli jest jakiś problem, nie? Z tą odpowiedzią. Skopiowanie odpowiedzi, nie? No.
No i to tak to wygląda. Takie proste narzędzie, podobne trochę do ChatGPT, ale jeżeli chodzi o działanie, to jest według mnie trochę lepsze. Po prostu inne. Nie, że lepsze, tylko po prostu inaczej działa, nie? Zapytałem się troszkę też tego Barda, co zrobić, żeby uzyskać więcej subskrypcji na kanale YouTube. Nie tak, żeby się troszkę tak pobawić, nie? Tak na luzaka, nie? Bo to działa po polsku, nie? No właśnie, i mi powiedziało, żeby, o, zamknę to, żeby po prostu powiedziało mi, żeby robić przeróżne materiały, różnej treści, żeby one nie były długie, żeby po prostu się nie bać, nie, różnych robić materiałów w różnej tematyce, nie, i tak dalej, nie? No i to rzeczywiście wszystko to, co mi powiedziało, jest prawdą, nie? Także to nie jest głupia sprawa, ten cały Bard, nie? Tylko to nie jest narzędzie, na którym należy polegać, nie? Żeby nie było teraz, że na przykład sobie tu ściągasz, nie? Na przykład jakieś informacje, nie? Sobie wyszukujesz na przykład jakieś zadanie domowe i tak dalej, nie? No, bo tu nie o to tu chodzi. Dobra, do góry to są jeszcze takie cztery ikony. Aktywność w Bardzie, tu sobie możesz sprawdzić historię, co robiłeś w Bardzie, jakie pytania się zadawało. No, zamknij. Dobra. Bo jak chciałbyś wrócić do jakiegoś pytania, to możesz to sobie zrobić. Dobra. Dalej mamy co? Pomoc techniczna, możemy otworzyć sobie support, aktualizację, możemy sprawdzić, jakie funkcje tutaj są wprowadzane, aktualizacja eksperymentu, pomoc, tak, czyli pomoc techniczna tej funkcji, tej usługi. Najprostsze pytania, czyli nic innego, najczęstsze pytania, przepraszam, czyli FAQ się wtedy otwiera. Tak. I jeszcze mamy Centrum Prywatności, czyli informacje na temat ochrony danych, nie?
Dalej mamy jeszcze ustawienia. Użyj ciemnego motywu. Możemy sobie ciemny motyw aktywować bądź jasny. Twoje linki publiczne. Możemy te linki publiczne, jeżeli mamy jakieś wygenerowane, to możemy te linki wykasować, bądź je sobie tutaj tymi linkami zarządzać. I jeszcze mamy tutaj linki do pozostałych usług Google'a, takich jak YouTube, Gmail, mapy, nie, bo ten Bard stanie się normalną usługą Google'a, tak jak mapy, czy sklep Play, czy YouTube, albo dysk, albo kalendarz. No i tu to normalnie jest jeszcze konto, nie? Do zarządzania kontem, link do konta Google'a. No, także to tyle. A jak jeszcze się pewnie zapytacie, czy da się korzystać z tego na telefonie. Na chwilę obecną się dowiedziałem od pewnego kolegi, da się korzystać, tylko trzeba używać przeglądarki. No, mogę wam pokazać, jak to wygląda na telefonie. Już może nie za długo, bo ten film ma być nie za długi. Więc przejdźmy sobie na telefon i pokażę wam, jak to wygląda na telefonie, nie? Tylko to tyle, nie? Bo jeszcze może nie wiem, czy wspomniałem, czy nie czy wspomniałem, czy nie wspomniałem, ale pamiętajcie, że to jest jeszcze taka usługa nie do końca stabilna. To jest taka usługa eksperymentalna, z tego co wiem, nie? Ale ona jest rozwijana, bo się pojawił język polski, nie? Także potraktowałbym to bardziej jeszcze taką ciekawostkę, nie? Aniżeli coś bardziej takiego poważnego, nie? No, ale się można pobawić, nie? Można się pokorzystać, nie? Pobawić, bo już jest język polski, nie? Można się pobawić z kolegami, nie? I tak dalej, nie? <laughs> Można sobie tam pokombinować, nie? Z czymś takim. Dobra, przejdźmy sobie do Androida, bo na iOS też to działa, ale tutaj będzie działało tak samo, bo to wersja webowa jest tylko. Także widzimy się na Androidzie. Jestem z wami z powrotem, otwieramy przeglądarkę, już tutaj chyba jestem na tej stronie, dokładnie. Tak? Tak, dokładnie. Już otworzyła nam się ta strona bard.google.com. Jest to dokładnie to samo i tutaj mamy przykładowe prompty czy polecenia.
I tu możemy zadać pytanie z klawiatury albo z mikrofonu, ale z mikrofonu po prostu nie zadziała teraz, bo mam nagrywanie ekranu aktywne, więc to jest niedostępne. Ale na telefonie też to powinno chodzić. No i sobie można po prostu pisać, nie? Z klawiatury też. No zobaczymy, co mi podpowie, jak przy... No dobra, wyślij. Oczywiście do... Ło, co ja zrobiłem? Wyszedłem ze strony. O kurde, bo to jest takie... Wiecie, ale wpadka. Muszę wpisać adres jeszcze raz. Dobra. Aktywność. I tutaj będzie prawdopodobnie. No, mam. Aha, to tylko można sobie sprawdzić, ale nie można już tego użyć ponownie. Muszę to napisać jeszcze raz. No dobra. Nie mogę. O, bo chciałem klawiaturę zamknąć, wiecie? Bo w iOS to jest tak fajnie, że to w dół, nie? O, i proszę bardzo. I otwórz.
Oto kilka sposobów na przyspieszenie komputera. Wyłącz niepotrzebne programy w autostarcie.
Tak.
Gdy komputer uruchamia się, uruchamia również wiele programów, które mogą być niepotrzebne.
Mhm.
Aby je wyłączyć, otwórz menedżera zadań i przejdź do zakładki Uruchamianie.
Dokładnie.
Wyłącz wszystkie programy, których nie używasz podczas uruchamiania komputera.
Dokładnie, super.
Odepchnij niepotrzebne aplikacje. Jeśli masz wiele aplikacji zainstalowanych na komputerze, niektóre z nich mogą być niepotrzebne i zajmować miejsce.
No.
Aby je usunąć, otwórz panel sterowania i przejdź do zakładki Programy i funkcje.
Wybierz aplikacje, których nie używasz, i kliknij przycisk Odinstaluj. Wyczyść pliki tymczasowe. Pliki tymczasowe to pliki, które są tworzone podczas korzystania z komputera. Mogą zajmować dużo miejsca i spowolniać działanie komputera. Aby je usunąć, otwórz menedżer zadań i przejdź do zakładki Wydajność. Kliknij przycisk Wyczyść pliki tymczasowe. Defragmentuj dysk. Defragmentacja dysku polega na uporządkowaniu danych na dysku twardym. Może to poprawić wydajność komputera, ponieważ system operacyjny będzie mógł szybciej uzyskiwać dostęp do danych. Aby zdefragmentować dysk, otwórz program Defragmentator dysku i kliknij przycisk Rozpocznij. Uaktualnij sterowniki.
Bo stop, przepraszam za trzaski, ale ktoś tutaj trzaska w tle.
Sterowniki to programy, które umożliwiają systemowi operacyjnemu komunikację z urządzeniami sprzętowymi. Jeśli masz stare sterowniki, komputer może działać wolniej. Aby sprawdzić, czy masz najnowsze sterowniki, możesz odwiedzić stronę internetową producenta urządzenia lub użyć narzędzia do aktualizacji sterowników. Zwiększ pamięć RAM. Pamięć RAM to pamięć, w której system operacyjny przechowuje dane, które są aktualnie używane. Jeśli masz mało pamięci RAM, komputer może działać wolniej. Aby zwiększyć pamięć RAM, możesz dodać dodatkową kartę pamięci RAM do komputera. Zainstaluj nowy dysk SSD. Dysk SSD jest znacznie szybszy od tradycyjnego dysku twardego.
To prawda.
Jeśli masz stary komputer, zainstalowanie dysku SSD może znacznie poprawić jego wydajność. Jeśli zastosujesz się do tych wskazówek, możesz przyspieszyć działanie swojego komputera i sprawić, że będzie działał płynniej.
No, ci powiem wam, że to wszystko jest git, tylko defragmentacja dysku ja bym wywalił z tych porad, bo defragmentacji się nie stosuje, zwłaszcza na SSD-kach, bo dysków SSD się nie defragmentuje ze względu na flash. Pamięci flash się nie defragmentuje ze względu na ich budowę. Nie? No. <laughs> Dobra. No i na telefonie też ta usługa działa, nie? Ten cały Google Bard. Dobra, no i tyle. Dobra. Możecie się pobawić, nie? Dobra, żegnam się z wami. To był Dawid Ćwikła w tym materiale, to byłoby tyle. Premiera będzie 25 lipca prawdopodobnie, albo 24, wszystko zależy od moich możliwości tam czasowych i samopoczucia i tak dalej, nie? Wszystko zależy tam od moich możliwości, nie? Także do zobaczenia. Cześć. Mały update, bo otworzę jeszcze tą przeglądarkę, bo tu jeszcze macie menu i w tym menu macie jeszcze aktywność bardziej, to sobie możecie sobie otworzyć, nie?
Aktualizacje, informacje o tym aktualizacjach, nie? Pomoc techniczną i ustawienia. Tryb ciemny oraz swoje linki publiczne.